Tutaj, tutaj do, y, co pokażę tego gołębia dla pana, dla pana K, dla pana K, który odebrał od nas młode i miały być dwa młode, dwa młode po olimpijczyku.
Halo?
Co miało być dwa młode po olimpijczyku i jeden nam się schował, co się schował. Panie K, przepraszam, że już tak mówię bez nazwisk, ten gołąbek,
Teraz nagrywamy film, ja później odzwonię.
ten gołąbek, ten gołąbek jest pański, po prostu się schował nam się gdzieś za regałami i, i przy następnej jeździe go pan dostanie. To jest po zamówiony młody, drugi młody, jednego pan ma, drugi młody po olimpijczyku, co po olimpijczyku. Na dalekie dystanse.
Złoty medalista Olimpiady. W zero ósmym roku.
Tak.
W tym roku znowu my zamów-, w tamtym roku znowu my zamówili, to znowu po Olimpijczyku, razem, razy matka tego, co w, w roku zero dziewięć to był pierwszy konkurs lotu Barcelony.
Tak, tak.
Bo my nie jechali do niego tylko, nas nie interesuje rodowód, no klasa gołębi. Tak sparzył nam, jak my chcieli, tego najlepszego olimpijczyka maratonu, razy matka tego, co zdobył w tamtym roku pierwszy konkurs Barcelony.
Klasa gołębi. Żeby jeszcze przypomnieć, to ten u tego pana w oddziale czy w klubie, nie wiem jak oni tam nazywają, było osiem gołębi w pierwszym dniu z Barcelony, to cztery gołębie były od tego pana, o którym mówimy, a jeden i, i oprócz tego jeszcze pierwszy konkurs. I właśnie matka od tego gołębia, który miał pierwszy konkurs z Barcelony, została połączona na ostatni lęg z olimpijczykiem, wnuczkiem Pantaniego.
Teraz ta rodzina była opisana w belgijskiej gazecie.
Oprócz tegośmy przywieźli jednego dwulatka po siostrze od Pantaniego. Przywieźliśmy się jednego dwulatka, co ojciec i matka oboje mają pierwsze konkursy z Barcelony.
To bardzo rzadko, żeby w jednej rodzinie dwóch aż było, co mieli pierwszy konkurs. I mówi, <laughs> że po olimpijczyku jeszcze nikomu nie sprzedał, że czemu my się tak na to ubrzyli, nie?
Tak, tak. Co, mamy po olimpijczyku mamy dwa lęgi, jeden wiosenny i jeden y, y, późno, późnoletni.
Zobaczcie sobie. Gołąb na daleki dystans.
To nie odpady, co wam prezentują na tym forum u tej damy.
U nas jak się mówi, że jest po olimpijczyku, to jest po olimpijczyku.
To są prawdziwe gołębie.
Nawet jak jednego sam przegapiłem, to temu hodowcy dzwonię i głoszę, że ten gołąb jest i czeka na niego. Następny, i przy następnej jeździe panu go wyślę. Tu ten gołąbek wygląda tak w ręku. Co w ręku? Pewno samiczka. Widocznie ten drugi był samczyk.
Samica to jest.
Co samczyk. Jak, jak Państwu już wspominałem przed chwilą, co wcześniej na, na początku tego filmu, od dzisiaj nie podajemy żadnych nazwisk, żeby ostrzec, ustrzec tych przed złodziejami, co przed złodziejami. A kradną wszędzie, kradną nawet i w Niemczech. Tak jak ci z obrączki zero pięćdziesiąt dziewięć i prezes sekcji, prezes sekcji, wiadomo, wiemy, że to jest krętacz, to, to wszyscy, już cała Polska wie, ten Wójcik do dzisiaj nie powiedział, kto wziął te obrączki.
Co Millera okradli. Oszust.
A zaraz byśmy wiedzieli, kto okradł para Millera. Przez to też już nie podam żadnych nazwisk od hodowcy, który ode mnie kupił gołębi. Nie podam żadnego nazwiska o hodowcy, jak wylotował gołębiami i tak dalej. Żeby ostrzec ich przed tą, przed tą mafią. Także panie K to jest pańska samiczka po olimpijczyku. Ta, ta pojedzie do pana następną jazdą. Pozdrawiam wszystkich, zapraszam na naszą stronę internetową i, i przepraszam, że żeście musieli oglądać film Maciora, ale inaczej nie szło.
Zapraszam na konkurs Maciora. Cześć.
The girl is dangerous. The girl is bad. The girl is dangerous. I never knew, but I was walking the line. Come go with me. I said I had no time. And don't you pretend we didn't talk on the phone. My baby cried. She left me standing alone. She's so dangerous. The girl is so dangerous. That girl is a bad girl. Take away my money, throw away my time. You can call me honey, but you're no damn good for me.
That's a song. Like Venus, everyone. Cool like Taraji, sweet like Nicole. And sing like Estelle. Legs.
T V.